Czemu my łysi jesteśmy?
<laughs> Jestem łysy.
Czemu my łysi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra. O, chodź. Dwójka?
Daj, no dwójkę, dwójkę. Co jest? Yo!
Co?
Nic, bo byłem chłopie na twojej łysinie.
Ty, spódnicę ci usunęło, teraz zauważyłem.
<laughs>
Where twoja spódnica?
Dobra, ogólnie. Po pierwsze, to tam będzie sztabka. Możemy ją sprzedać i jak sprzedamy sztabkę, to trzeba sobie pomyśleć, na co wydamy pieniądze. Bo jak wydamy sztabkę, to będziemy mieć 90 dolców i możemy kupić węgiel, żeby jakby mieć paliwo.
No.
Możemy kupić jakiś na przykład rewolwer.
No.
Możemy kupić, kurna. No i to w sumie wszystko, bo inne rzeczy to się za bardzo nie opłaca. A nie, możemy jeszcze kupić bandaże. Jak nas zombiaki, wiesz, zaczną napierdzielać, to można kupić bandaże.
Nie stać mnie na nic. Mam 20 dolarów.
Znaczy tutaj nie, znaczy tutaj jedynie na co stać to rewolwer, bo tutaj to jest gunsmith, nie? General Store. Tutaj możemy sobie kupić węgiel, tego lepiej nie kupować. Tutaj interesuje nas tylko węgiel. Ty może, tak, ty kup jeden.
Na tyle mnie stać.
Ja kupię drugi.
No.
Jak coś do węgiel do woreczka sobie dawaj, nie? Bo tu masz taki woreczek. F. No.
Dobra.
Pod drugą powinieneś mieć jakąś broń. Dobra, to masz broń, będziemy się napierdzielać z tym z zombiakami. I ja pójdę po bandaże.
Okej.
Masz tu, czyli wsadzę węgiel, to też sobie dać swój. Albo kupimy trzy bandaże. Chyba lepiej kupić trzy bandaże i jeszcze jeden węgiel. Dobra.
Ale jestem świetnym graczem.
Ej, ej, ej! Czekaj! <laughs> Dobra, masz tu jeden bandaż, rzuciłem ci. O kurna, jeden. Masz tu.
Dobra.
Idę jeszcze po jeden węgiel i możemy lecieć.
Nie ma Kuba ma.
Powiedziałem wcześniej. Dobra, ładujemy to.
Oj. Tak.
Okay. Leć. Jedziemy.
Nie skacz, jak jesteś, nie skacz, bo chłopie wypierdzielicie.
No, będę trzymał kciuka na klawiaturze.
Po prawo domek, idziemy chyba, nie? Rajdujemy domek.
Rajdujemy domek.
No i git. Dobra.
A bo to się... Zombiak, zombiak, chodź tu, chodź tu. Nawalamy go.
A...
Gangbang, gangbang. Wujka!
Gangbang, o kurna, szybki, szybki.
Dobra.
Dawaj mu chłopie na mordę, żeby się przewrócił.
Jeb, jeb, jeb.
W mordę mu, żeby się przewrócił, dobrze, dawaj mu.
Let's go z frajerem!
Dobra, biorę go do...
Mam twojego brata, śmieciu! Bierz go!
On jest wolno. Ej, ej! <laughs> Dawaj go po mordzie, chłopie!
O mordzie, hopa!
Dobra, ja ich biorę do woreczka.
Dobra!
Czekaj, bo go do woreczka.
Ty jest więcej ich tu, więcej ich tu.
O kurwa. <laughs>
<laughs> Daj spokój do worka.
Dlatego się przydaje bandaż. Jak ja mam cię uleczyć? A!
Mogę sobie jakiś self-revive.
Przeżyj. A co za Robux? O mój Boże, ty żyjesz!
Let's go. O! Dobra, nie podchodzę tam.
Uważaj, uważaj! Ej, bo ich jest tak dużo.
Łopaty nie mam!
Jak to? A, bo ja mam chyba.
Straciłem łopatę.
Ej, straciłeś to!
Ja pierdolę. Dobra, ja ich wyciągnę, a ty ich atakuj.
Dobra. Ja pierdzielę, ile ich tu jest! Dawaj, dawaj, kurna. Dawaj, dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mam czym, nie mam czym, nie mam czym, nie mam czym.
Dawaj go, na mordę go! W mordę mu! Dobra. Bierz do woreczka, bierz do woreczka, zombiaki.
Po co?
No bo one są na paliwo, nie? Paliwo Żydów.
O! Co ty gadasz? Nie mów takich rzeczy, nie mów takich rzeczy.
No. <laughs>
Rzeczy się nie mówi.
Czemu? <laughs> O kurna, patrz! Tu jest twoja łopata i twój bandaż. Się zbagowało. Amunicja rewolwerowa, amunicja...
Jak mam to zebrać?
Jak?
A, dobra, E.
Dobra. Co to kurna jest? Kij błyskawiczny mamy jakiś.
A. Wow!
Ściąga błyskawice, ale czyni je nieszkodliwymi. I ej! Sprzedajemy to?
Lightning rod.
Lightning rod.
Może to możemy postawić jakoś.
No. Bandyci przed nami. Ej, walimy bandytów na mordę?
Oni mają pistolety?
Tak.
Nie.
<laughs>
Lecimy się ukrywamy. Op.
Daj, musisz Z. Jak chcesz postawić, to Z. Ale czy...
To jest chyba na górze trzeba postawić.
Ale mam dużą pałę, o mój Boże, czekaj. O, mam dużą pałę.
Daj, postawmy to na górze, postawmy to na górze.
Dobra, to czekaj. Tutaj, o. Bęk.
Ty, bo ja mam coś w woreczku. Ej, trzeba spalić zombiaków.
No spokojnie, mam jeszcze dużo paliwa, mam jeszcze dużo paliwa.
To... Dobra. Kurna, strzelają!
Ukryj się, ukryj się! Ty, martwy zaraz będziesz!
Ja pierdzielę!
Nie!
Banda...
Odradzam cię. Ty, ciebie też mogę spalić. A, beka.
<laughs> Kurde.
Straciłeś wszystko?
Teraz się lepiej nie zatrzymujmy, bo wampiry chodzą.
Okej.
Bo jest Blood Moon.
O! Chyba dobrze trafiliśmy, co?
Co?
To chyba świetnie trafiliśmy.
No zajebiście. <laughs>
Dobra, mam jeszcze nieco mniej niż połowę. Wystarczy, wystarczy.
Wystarczy.
Biedni.
Za 5000 metrów przystanek.
No. Pierwsza w nocy. Ile ja mam w worku? 5 zwłok.
Można je spalić, nie?
To dobry pomysł teraz.
Dobra, to dawaj. Pal. Gdzie on poleciał? Czekaj.
Wsadzaj do pieca. No teraz trafię. Daj tyle co nic.
Dobrze.
Daj tyle co nic.
Dobra, trochę tam dało.
O, wampir! Zrespił się. Dracula, śmieć. Nosferatu 1.
<laughs>
To oni są jakoś bardzo groźni?
Znaczy, jak się postarasz, znaczy, jakbyś miał 1v1 z nim, to byś go porobił. Ale jakby przyszły ci...
Ja bym co miał?
Jakbyś miał 1v1 z nim, to byś go porobił, ale jakby ci przyszły takie 3, to byłby już problem.
No. Ale horda.
No. Tam się nie zatrzymujemy, tam jest dla tryhardów, tam jest, chłopie, nie wiem, 150 zombiaków. Tylko że mega dużo lutu.
Trzeba było mieć pistolet. O, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
O, faktycznie, dobra. Ja nie mam żadnej broni, ale...
Ja mam.
Będziesz walił ich na ryj.
Dokładnie. Zombiaki do nas idą?
Nie.
Nie powinni. O, widzę zombiaka.
Dawaj go na ryj.
Wryj go!
Szkoda, że ja nie mogę im, chłopie, prawego sierpowego zawalić.
Do wora.
No, co to jest? O mój Boże, <laughs> Hitler.
O ty gadasz.
Co jest? Książka. Czy dajemy... Wiem, co się zrobi z krzesłem.
Chodzisz.
Ja wiem.
Lampę weź może.
A da się? Nie da się.
Nie.
Ja chłopie to krzesło tak zajebiście ustawię w takim zajebistym miejscu, że ty...
Po lewo mamy salon. Idziemy tam?
Tak, bo mamy jakby mało rzeczy.
Co mamy?
No wiesz, że jakbyśmy chcieli sprzedać, to potrzebujemy... Kurna, wiesz.
A. A nie, to nie jest salon, tylko meblowy. Wiadomo chociaż skąd krzesło.
Okej.
Masz, postaw sobie.
Okay. Dobra. Patrz, chłopie, ni. Zej, czy...
Przecież ty wypadniesz, jak będziesz chciał siąść.
O! No i super!
Ty wypadniesz, jak będziesz chciał siąść.
<laughs>
I dwa zombiaki, trzy zombiaki.
Dawaj, dawaj. Robisz ich. Kurna!
Chodź do mnie, a nie uciekasz!
Pomocy! On mnie bije.
To jest szybkie. Wow! Umieram.
Weszłem na dach! O kurna, masz zero życia, chłopie, ulecz się. Weź ty się wróć, a ja szybko, chłopie, wszystko do woreczka wezmę. Weź ty się wróć już. Najwyżej zginę.
Ja też jestem dosłownie na hita.
Wróć się.
Masz łopatę, masz łopatę.
No to wróć się. Dobra, dobra.
Wiesz.
Chłopie, wszystko do woreczka, nie. Węgiel tu jest!
Ale bij ich łopatą. Co jest? Bij go łopatą, bij go łopatą, co ty odwalasz?
Węgiel! Nie ma, kurna, w dupie to mam! Dobra, triki, kurna! Udało się, mam.
Zabij go!
Po co?
No zabij go! Tam jest węgiel, tak?
Wal się! Wal się! O kurna, jak skacze tu małpa balona!
Dobij go, dobij go, dobij go, dobij go, dobij go! Został ostatni.
Dobra. No ale po co, no?
No tam jest węgiel, tak?
Ale ja już mam węgiel, ja chłopie wszystko do woreczka wziąłem już.
Dobra. Dobra.
No, no, no. Mamy chłopie krzesła, mamy, jest git.
<gasps>
Dobra, wsadzamy zombiaki do pieca. Ale nie, sprzedajmy to. Druta sprzedajmy, jedno krzesło możemy... Albo czekaj. No bo nie, bo krzesło chyba mało paliwa daje.
Tak samo jak zwłoki.
To weźmy to, no przyszedł to wszystko.
Jak nie?
Ty spaliłeś obraz?
Chodź. Możliwe. Mysklik.
Dobra.
Przystanek.
Sprzedajemy to wszystko, co mamy na pokładzie. I powinniśmy dać radę.
Gdzie to sprzedajemy?
Tam jest trading post.
A. Dobra. O, tam jest działko na górze.
Mhm.
$5. Let's go.
Kupujemy bandaże chyba, nie?
Prawdopodobnie no to będzie stać.
Dobra, ile masz hajsu?
10.
Masz 10. Dobra, to kupujemy po bandażu, ale na razie go nie używaj, bo jakby nam się HP, wiesz, teguje ciągle. Musisz do woreczka, a potem dopiero. Masz? Dobra. No to co, ja mam 5 dolców, za 5 dolców gówno kupię. Ty, mógłbym sprzedać moje... tego.
Wiesz, lepiej by nas to wyszło, gdyby tylko jeden z nas brał ice.
Dobra.
By się nie dzieli wtedy.
A jakby to krzesło wypierdzielić i go to sprzedać, byśmy mieli jeden bandaż.
Mamy jeden bandaż. Bierz to, siadaj.
Dobra.
Węgiel włóż, węgiel.
A ja już włożyłem.
A, dobra. Szeryf. Bo szeryfowi może dać ten.
Możemy, jak zabijemy bandytów, to wtedy. Albo tego, wiesz, pana z wąsem.
O, jest chata. Chata bogata, wchodzimy tam.
No to wchodzimy na hampę.
Gunsmith.
O, to będzie dobrze, bo tam chyba jakiś tego. Będzie jakaś broń.
Dobra, ty masz łopatę.
O kurna. Dobra, walić.
Blood Moon, Blood Moon, Blood Moon!
Szybko lecimy, chłopie to.
Dobra.
O kurwa.
Co tam jest po lewo? To jest jakaś góra?
Jednak nie.
O, bije mnie! Kurwa! <laughs> Jebałem się.
<laughs>
Dobra, to jest całkiem fajny tryb. Mi się
Jest jeszcze Dusty Trip i szczerze mówiąc, nie wiem, czy Dusty Trip jest lepszy od tego, ale można też spróbować Dusty Trip kiedyś.
Dobra. Koniec.